Dzień dobry, widzę, że jesteśmy już na żywo. Bardzo się cieszę. To oznacza, że właśnie wjeżdżamy na metę Złombolu. Tą metę, to miejsce, na które chcieliśmy dotrzeć. I potrzebujemy się zarejestrować. Wow, super, doskonale.
If you have your ticket, you can show your ticket and register your name. They will give some breakfast for free of charge, drinks.
Yes.
Okay.
Okay.
Oh, udało się, udało się. Oh. Sytuacja wygląda tak. Jest meta, jest Sokół, jest Złombol. I doszliśmy. Widzę, że będzie też dużo cienia dzisiaj. Już mi się podoba. Ilość cienia jest zaskakująco wielka. Także moi drodzy, gratulacje dla nas. A co? A jak? Dobra. Jest jedna osoba na żywo. Super. Dzięki, że jesteś z nami. Może będzie was więcej. Możecie pisać komentarze albo wysłać nam gratulacje. Zarąbiście, że nam poszło całkiem nieźle. Brawo, Petty. Mokra łapa. Jest! Włada też to zrobiła. Brawo!
Piąteczka!
Jasiu, brawo! Waldek, yeah! Woo! Towarzyszył nam Malczan. I doczepiła się na koniec jeszcze jedna Skoda. Super, słuchajcie, bardzo nam było miło zrobić to.
Trzymajcie się, cześć!
Tak, i z tego miejsca właśnie darczyńcy, dzięki którym mogliśmy jechać. Doktor Stopa, fizjoterapia Maciej Stachurski, New Trendy, nasz główny darczyńca, mecenas Koko, Mosur.pl, wydruki, Tomek, pozdrawiamy, jak zrobić piwo.pl, Dorota, agent nieruchomości, polecam bardzo serdecznie. No i oczywiście bramy segmentowe, pozdrawiamy Pawła również. Słuchajcie, udało się, to jest wielki sukces, także to, co możemy zrobić jeszcze dla was, to na pewno wskoczyć do morza za chwilę. O, wołają mnie. Dobra, zobaczmy, o co chodzi. Dzięki, Michał, za gratulacje. Paweł, dzięki za super. Co mam zrobić?
Idź za nimi.
Idę za nimi. Coś dostaniemy? A, jak na porządnym tym.
For next, please. Let's go. For next, go.
For next.
Tutaj Marcin.
Ciao. Hi. To oznacza, że nam się udało. Właśnie po to tu jechaliśmy.
Żeby dostać to oto.
Tak.
Aha. Dobra.
No i dobrze.
Tak, możecie. O, dzięki, jest ładny, ładny, dziękujemy. Dziękujemy za lajka i dziękujemy za wsparcie. No, więc tak, wygląda to tak, że tak naprawdę będziemy mieli strasznie gorąco. Przed chwilą termometr w samochodzie pokazywał 40 stopni na zewnątrz. Zobaczymy, jak jest w tej chwili. Tu jak widzicie jest plaża, zaraz tam jest morze, parasole i inne przygody. Sprawdźmy. 42, 45,5 na zewnątrz. Jezu. Nie było tak ciepło od dawna.
Znajdźcie miejscówkę!
Także tak, idziemy szukać miejsca w cieniu. Jest! Jest! Udało się. Doskonale. Będzie grubo, będzie ostro. Będzie dużo ekip do pozwiedzania, chociaż myślałem, że będzie nas więcej, ale widziałem też, że są jeszcze ekipy, które jadą z Turcji, niedawno przekraczały granice, ze Stambułu. Znamy też ekipy, które jeszcze pewnie mogły nie wyjechać z poprzedniego noclegu. Różne rzeczy się działy, różne problemy wynikały. Razem z przyczepą dojechaliśmy. Także co, moi drodzy?
Robert!
Pokaż Petka, pisze ładny. No już lecimy. Petek akurat w doskonałym stanie kierowcą naszym jest. Na życzenie ładnego pokaż się i uśmiechnij.
Siema.
Doskonale. Super. Tomek, dzięki za gratulacje i dzięki za wsparcie. Dobra. Słuchajcie, my będziemy kończyć powoli tą relację. Na pewno coś jeszcze przygotujemy. W końcu nie wiecie, jak wyglądała do końca historia z Ładą, która tam stoi. Jak zwykle stoi. Także super. Udało wam się dojechać?
Tak, bez problemu, dziękujemy.
Dobra, bo mnie zgarnie przyczepka. Moi drodzy, dziękujemy wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, że byliście z nami. A oczywiście to nie koniec naszych relacji, bo będziemy jeszcze nadawać do was z dalszego zwiedzania Turcji i nie tylko. Teraz jak się to wyłącza? Ha, zakończ. Trzymajcie się pięknie.